Magazyn żużlowy W Paszczy Lwa. Klub Taurus Fitness and Spa. Wielka promocja urodzinowa. 3-miesięczne karnety wolnego wstępu na basen lub fitness aż 30% taniej. 60-dniowe karnety na 12 wejść minus 20%. Promocja trwa do 10 lipca. Zapraszamy. Klub Taurus Fitness and Spa, Częstochowa, ulica Brzeźnicka 46B.
Witam serdecznie wszystkich kibiców Włókniarza w kolejnym odcinku magazynu żużlowego W Paszczy Lwa. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj były zawodnik Włókniarza, obecnie trener młodzieżowców i adeptów, Józef Kafel. Witam, panie Józefie.
Witam.
Panie Józefie, w 1998 roku debiutował pan w roli trenera. Prowadził pan wtedy Włókniarza tą drużynę ligową. Trzecie miejsce, niestety awansu nie było. Wraca pan po 15 latach. Tym razem jednak szkoli pan juniorów i adeptów. Jakie były kulisy tego powrotu do Częstochowy?
No, rozmowa była krótka. Praktycznie jeden telefon, jedno spotkanie i temat załatwiony. No, jest to moja pasja i szybko zgodziłem się na współpracę z klubem i pracujemy. I myślę, że coś wypracujemy.
Te 15 lat przerwy to nie była przerwa od żużla, bo był pan też trenerem Wandy Kraków, współpracował pan z klubem mini żużlowym z Częstochowy, z ŁKS Speedway. Te pozostałe lata też pan się pojawiał na stadionie?
Tak, dość często bywałem na meczach, oglądałem mecze, mimo to, że tam bywałem bardzo często za granicą, ale oglądałem. Cały czas byłem przy żużlu praktycznie, nie?
98 rok to była praca z pierwszą drużyną, teraz jest praca z młodzieżą, z tym narybkiem. Jaka jest różnica w prowadzeniu pierwszego zespołu, w pracy z młodzieżą? Co jest trudniejsze, co daje większą satysfakcję?
No na pewno trudniejsze jest prowadzenie pierwszej drużyny, bo i presja na wynik i to jest nieporównywalna sprawa. Z młodzieżą no jest to taka bardziej spokojniejsza, bardziej ułożona praca i to taka bardziej długofalowa, także znacznie lepiej jest pracować z młodzieżą, a satysfakcja, no wiadomo, gdyby były medale, jest to duża satysfakcja, ale z kolei wychować jakiegoś młodego chłopca, który potem pokazuje się w Polsce i na świecie, no to też jest ogromna satysfakcja.
Ale to też ta praca z młodzieżą to chyba jest trochę dłuższy ten okres pracy niż z pierwszą drużyną, jednak no mamy prawie 20 lat od czasów Sebastiana Łamka, Artura Pietrzyka, Rafała Sumka. Nie ma jeszcze takiego zawodnika, który mógłby pójść w ich ślady. To pokazuje, że to jest trudny fach.
Tak, dokładnie, bo nie wszystkim jest łatwo przekazać to swoją wiedzę i nie wszyscy to chcą wykonać tak, jakby się chciało, prawda?
W tej chwili no, mamy tam chłopców takich, którzy naprawdę rokują jakieś nadzieje, są to młodzi chłopcy, także myślę, że za 2 lata przyniesie to solidne efekty.
No właśnie, panie Józefie, jak wygląda szkółka, iloma motorami dysponujemy, ilu mamy adeptów? Czy możemy się spodziewać kogoś z tej grupy chłopców, że podejdzie do licencji w najbliższym czasie?
No, w najbliższym czasie mamy dwóch takich kandydatów do zrobienia licencji. Wprawdzie ci chłopcy już jeżdżą dość długo. Niektórzy już podchodzili do licencji, ale jej nie zdali. Niektórym brakło tam troszeczkę wiekowo i nie mogli podejść, także tych chłopców można by ewentualnie za jakiś miesiąc wystawić do licencji. No w tej chwili mamy problemy z torem i musimy jakąś pewną kosmetykę wprowadzić w związku z tym drużynowym Pucharem Świata. Także szkółka na chwilę, na ten czas nam stanęła, nie? I stoi. No ale myślę, że to już niebawem ruszy i szkolenie pójdzie pełną parą. Co do motocykli, no, mieliśmy 8 motorów kompletnych do jazdy. No 2 nam czy 3 tam chyba padły już, trzeba będzie remont robić, no ale reszta jest jeszcze sprawna, także jeździmy dalej.
Panie Józefie, ja pamiętam pana poprzednicy przeważnie te treningi dla młodzieży prowadzili na twardym torze. Jaka jest pana opinia na ten temat? Są czasami treningi na torze przyczepnym, żeby w różnych warunkach ci chłopcy się bywali?
Tak, niekiedy trening odbywa się po zawodach dzień czy dwa, tor jest praktycznie nieruszany, no bo trudno, to są jednak koszty, żeby taki tor przygotować, zbronować i potem ubijać, to jednak jest duży nakład pracy i pieniążków na paliwo, na to wszystko. Także tor jest po zawodach praktycznie nieruszany, tylko jest moczony i szynowany i na tym trzeba jechać, nie?
Mamy trójkę zawodników, wychowanków klubu, którzy startują w Ekstralidze. Artur Czaja, Hubert Łęgowik, Rafał Malczewski. To są zawodnicy, którzy już odgrywają dosyć czołowe role w Polsce wśród młodzieżowców. To jest materiał na zawodników, którzy w przyszłości mogą chociażby w pana ślady pójść, żeby być takimi zawodnikami na poziomie tych 10 punktów w Ekstralidze?
No na pewno tak, na pewno tak, tylko tym chłopcom potrzeba jest treningów z dobrymi zawodnikami lub jakichś meczy, co mogliby wygrywać z jakimś tam dobrym zawodnikiem, prawda? I wtedy oni uwierzą w siebie, że naprawdę da się i można, nie? Plus do tego jakiś nakład finansowy na sprzęt i na pewno ci chłopcy odpalą, a już widać postępy, że już jadą i jest coraz lepiej.
Panie Józefie, w wielu klubach coraz częściej zatrudnia się psychologów sportowych. Nie uważa pan, że ktoś taki przydałby się we Włókniarzu? Bo jak patrzę na wyniki, czasami na przykład Artur Czaja awansuje do Mistrzostw Świata Juniorów, Hubert Łęgowik do Mistrzostw Europy Juniorów. Przychodzi mecz we Wrocławiu, chłopaki 100 metrów za Dolnym czy za Malitowskim przyjeżdżają, których pokonują bez problemu w zawodach młodzieżowych.
Tak, dokładnie. Należałoby popracować trochę z psychologiem, tymi zawodnikami i efekty na pewno by tego były i to spore, nie? Na pewno szybciej by uwierzyli w to, że można wygrywać z najlepszymi. Także moim zdaniem potrzebna jest współpraca z psychologiem.
Za nami mecz w Gnieźnie. Ja wiem, że to nie jest pana działka, ale jeździ pan na zawody ligowe, podpowiada pan młodym zawodnikom. W końcu chyba Włókniarz zaprezentował się tak, jak tego oczekiwali i działacze, sztab szkoleniowy i kibice. 55-35, no super wynik.
Tak, no myślę, że ta nasza machina w końcu odpaliła i już teraz będzie coraz lepiej z tym wynikiem, z tymi naszymi mistrzami, którzy naprawdę powinni wygrywać wszystko po kolei.
Po tej porażce z Falubazem Zielona Góra pojawiły się takie głosy, że ciężko będzie do tej pierwszej czwórki awansować, jednak po wczorajszym zwycięstwie coraz więcej ludzi jest przekonanych, że Włókniarz da sobie radę z wejściem do playoffów, walką o medale. Jakie jest pana zdanie na ten temat?
Tak, te wczorajsze 3 punkty znowu spowodowały, że jesteśmy w grze i jedziemy dalej, nie? I te play-offy nadal są aktualne i walka o jakieś tam medale, nie?
Kapitalnie wczoraj spisał się Artur Czaja. To jest chyba taki Artur, którego każdy z kibiców chciałby widzieć co mecz. No 9 punktów w 4 wyścigach. Super występ. Myśli pan, że uda się temu chłopakowi ustabilizować swoją formę?
Tak, na pewno, na pewno. Tak jak mówiliśmy chwilę temu, że praca z psychologiem, że musi uwierzyć w siebie. On już powoli, powoli zaczyna wierzyć w to, że każdy jest do objechania, nie tylko uciekać ze startu, ale w sumie też do objechania, bo i wczoraj z pola robił sobie pozycję i ze startu robił sobie pozycję, także ci chłopcy pojadą, na pewno pojadą.
2 tygodnie temu dokoptowany został do tego sztabu szkoleniowego Grzegorz Dzikowski. No, znacie się chyba bardzo dobrze z lat 80. Razem startowaliście w wielu zawodach. Jaka jest pana opinia o Grzegorzu Dzikowskim? Jak się wam współpracuje? Czy to jest odpowiednia osoba na stanowisku trenera Włókniarza?
Tak, tak. Ja myślę, że wspólnie, jeżeli będzie potrzeba taka i Grzesiu będzie potrzebował po mojej pomocy, na pewno ją uzyska i myślę, że jakoś to ułożymy, że i Jarek do tego, także powinno być wszystko tak jak należy.
Zmieniły się jakoś pana obowiązki od momentu wejścia do tego sztabu Grześka Dzikowskiego?
Nie, na dzień dzisiejszy nie. Ja mam swoją działkę, on ma swoją, a w chwilach meczu współpracujemy tak, że Ma to być wszystko dobrze.
Startuje w tym tygodniu Liga Juniorów, startują niedługo też Młodzieżowe Drużynowe Mistrzostwa Polski. No mamy trójkę zawodników dosyć mocnych w tej grupie wiekowej: Artur Czaja, Hubert Łęgowik, Rafał Malczewski. Na co nas będzie stać, na co będzie stać zespół Włókniarza w tych rozgrywkach, pana zdaniem?
No nie chciałbym zapeszać, ale jedziemy i to mocno jedziemy, także powinno być dobrze.
Medale?
Chciałbym bardzo.
Oprócz Huberta, Artura, Rafała mamy też trójkę takich mniej znanych zawodników, którzy dopiero stawiają pierwsze kroki. Oskar Polis, Przemysław Portas, Tymoteusz Kasprzyk. Co pan sądzi o tych chłopcach? Czy tam jakiś potencjał drzemie na to, żeby w przyszłości stali się dobrymi zawodnikami?
Tym chłopakom brakuje sprzętu i brakuje jazdy. Ja myślę, że to też unormujemy i ci zawodnicy będą nam w przyszłości potrzebni. No, Oskar już będzie z nami uczestniczył w tych ligach juniorów, w tych MDMP, także pomału, pomału to wszystko rusza.
Będzie klub szukał startów dla tej pozostałej dwójki, bo pan mówi, że Oskar w Lidze Juniorów może sobie pojeździć. Ale tak naprawdę nikt z tych chłopaków z tej trójki w tym roku jeszcze nie zanotował oficjalnego startu w zawodach. No to jest 2,5 miesiąca sezonu, zero startów.
No ja próbowałem dla Polisa załatwić i w Łodzi, i w Rybniku, no na razie nic z tego nie wychodzi, no zobaczymy. Dalej szukamy, dalej będziemy drążyć, żeby dla niego gdzieś miejsce znaleźć i żeby sobie mógł tam pojeździć dodatkowo.
W poprzednich latach na tym południu Polski funkcjonowała albo Liga Południowa Młodzieżowa, albo Śląska Liga Młodzieżowa. W tym sezonie nie słyszałem, żeby coś takiego miało być rozgrywane. To jest chyba duży minus dla całego południa kraju, bo ci chłopcy właśnie typu Oskara, Przemka Portasa czy Tymka Kasprzyka, tam kapitalna okazja do startów, no są z góry na przegranej pozycji w porównaniu do tych juniorów z północy czy zachodu kraju, bo tam praktycznie co tydzień ta liga regionalna jest rozgrywana.
Tu o tyle jest sprawa właśnie gorsza, że nie wszystkie kluby jest stać na takie imprezy, no bo to są jednak koszty dojazdów i niekiedy noclegów i na sprzęt trzeba łożyć, także no nie wszystkie kluby stać na to i prawdopodobnie nic z tego nie będzie. Aczkolwiek jeszcze no, droga otwarta, że można organizować coś takiego.
Artur Czaja, Rafał Malczewski, Hubert Łęgowik, już dosyć doświadczeni zawodnicy w swojej grupie wiekowej. Czy to nie jest ten moment, w którym trzeba by było im poszukać czegoś za granicą, dodatkowych możliwości do startów?
Ja myślę, żeby na razie odjechać właśnie tą Ligę Juniorów, to MDMP, a koniec sezonu być może coś tam na jakieś próbne mecze gdzieś do Anglii czy coś. No zobaczymy, jak sprawa się potoczy i jakie będą wyniki tych zawodników.
Oprócz pracy we Włókniarzu, od końca zeszłego sezonu współpracuje pan też z mini-żużlowym klubem UŚKS Speedway. W tym sezonie też pan pomaga. Jakie jest pana zdanie na temat mini-żużla? Czy to jest ta odmiana speedway jest potrzebna w ogóle?
Powiem krótko. Przychodzą chłopcy z minitorów, siadają pierwszy raz na motocykl duży na 500 i lepiej jeżdżą od niektórych zawodników, od niektórych adeptów, co jeżdżą po 2, po 3 lata. Także ja jestem zdecydowanie za tym, żeby ci chłopcy zaczynali właśnie na tych małych i przychodzili na duży. W tej chwili do mnie przychodzą chłopcy, co mają po 14-15 lat, niektórzy po 16 lat, ale jeszcze nigdy nie jeździli i należy ich uczyć od podstaw ruszania motocyklem, a dopiero później techniki jazdy na żużlu. To się mija z celem, bo to czasowo jest.
Ale mówi się też o tych złych nawykach wyniesionych z minitoru. Ja może tutaj podam przykład. Mówi pan, że mini-żużel jest potrzebny, ale na przykład w drużynie ligowej Włókniarza teraz startuje Artur Czaja, Hubert Łęgowik, którzy nigdy nie mieli do czynienia z mini-żużlem. Rafał Malczewski siedzi w tym momencie na ławie, on jest cały czas brany pod uwagę. Marcin Bubel musiał być wypożyczony do Orła Łódź. Cezary Romańczuk zakończył karierę, Dawid Bąk zakończył karierę. Co jest przyczyną tego, że ci chłopcy z minitorów nie jeżdżą tak, jak oczekuje się tego od nich?
No są różne przyczyny, być może przyczyna sprzętowa, być może przyczyna jakaś tam finansowa, a być może przyczyna jakaś psychologiczna w głowie. Ja uważam, tak jak już mówiłem wcześniej, jest to bardzo potrzebne i ci chłopcy naprawdę w wieku 13 lat przychodzi jeden czy drugi i naprawdę jadą już okrążenie bez zamykania gazu, gdzie ja muszę pracować niekiedy nad chłopcem 3-4 miesiące, żeby on mi przejechał bez zamykania gazu całe okrążenie.
Na minitorze jest dwójka tych podopiecznych teraz, Michał Gruchalski, Adrian Bialk. To są młodzi chłopcy, 13-14 lat. Będzie z nich pociecha kiedyś w drużynie Włókniarza?
Sądzę, że tak. Jest jeszcze trzeci, który tam bardzo mało uczestniczy w tym, aczkolwiek też przyszedł na duży tor do nas. Dałem mu się przejechać na dużym motocyklu i też naprawdę bardzo fajnie jechał.
Wróćmy na chwilę do Ekstraligi. Mamy w tym sezonie 10 zespołów, bardzo wyrównane rozgrywki. Od przyszłego roku ma być 8 drużyn. Jakie jest Pana zdanie na temat zmniejszenia tej liczebności najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce?
No wydaje mi się, że ktoś nierozsądnie podjął taką, a nie inną decyzję. Ta liga jest tak ciekawa, tak emocjonująca, że powinny te 10 drużyn zostać i jechać dalej.
A jaka jest Pana opinia na temat komisarzy torów, którzy od tego roku mają swoje funkcje podczas meczów ekstraligowych?
Są bardzo potrzebni, bo naprawdę niekiedy są preparowane tory, są robione ścieżki.
A komisarz to wszystko wyłapie, tylko to musi być komisarz z prawdziwego zdarzenia, ktoś, kto jeździł na żużlu i zna się na tym, a są niektórzy, którzy naprawdę nie mają pojęcia, a są komisarzami.
Jaka jest Pana opinia na temat toru podczas ostatniego meczu w Częstochowie? Ten mecz był przegrany z Falubazem Zieloną Górą. Mocno się griszał, Laguta wypowiadał na temat przygotowania toru, Emil Sajfutdinow nie pasował im, Michał Jepsen Jensen. Czy ten tor był dobrze przygotowany? Bo mnie się wydaje, że Grzegorz Dzikowski zrobił dobrze, dopasowując ten tor pod tą drugą linię, pod Szuminę, pod juniorów, którzy zaprezentowali się pozytywnie. No. Lider chyba powinien równać do każdej nawierzchni.
Powiem krótko, włożyłem dużo pracy w przygotowanie tego toru na ten mecz. Tor był równy dla wszystkich. Nasi chłopcy na tym torze jeżdżą od początku sezonu. Zielona Góra nie jeździła ani raz i dopasowali się od razu.
Zabrakło treningów.
Dokładnie.
Dziękuję, panie Józefie. Nie mam więcej pytań.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również Państwu i zapraszam na kolejny tydzień, kiedy wyemitujemy następny odcinek magazynu W Paszczy Lwa.
Sponsorem relacji jest Allegro, Pizzeria i Klub, ulica Czartoryskiego 17, telefon 34 324 24 24.